Więc tak, z siewnikiem wygląda to tak. Dzisiaj będzie złożony. Dzisiaj jest piątek. Jutro może będę siał. Tutaj jest łańcuszek już nowy. Jest nowy. Elegancko. Łożyska nowe. Nie wiem, czy zobaczycie. O, tu jest nowe łożysko. Tu jest nowe łożysko. Yy, tutaj też jest nowe łożysko, to wcześniej wymienialiśmy, to było na wierzchu, to można było łatwo wymienić, więc tutaj trzy łożyska nowe, to czwarte. Yy, I co do przekładni. Yy, kupiłem korek, czekajcie, gdzie ja ten korek położyłem? Kupiłem takie coś, żeby na razie to yy, zatkać. Zobaczymy, czy pasuje. Podobno to jest zwykły trzy czwarte. Na teflon tutaj zakręcimy. No to nie luźno, ale on jest stożkowy. Tak, pasuje. Na teflon go zakręcimy, tylko żeby nie był za długi. O, tutaj coś, tutaj coś jest. Ciekawe, czy to się jak kręci się, czy... Mm, no, owiniemy dużo, owinę dużo teflonu, zakręcę na razie i doleję oleju. Kurde, tutaj ktoś przekładniowy chyba nalał, bo wedle instrukcji to ma być o taki olej, o takich parametrach. Fusz Renolin M R pięć W G dwadzieścia dwa. I taki znalazłem na Allegro, zamówiłem, będzie na poniedziałek. Ten wziernik też będzie na poniedziałek. W sklepie najbardziej odpowiedni olej to był o taki W G trzydzieści dwa. Doleję go trochę, a później się to wszystko wyleje i w poniedziałek naleję taki, jak powinien być. Tu według instrukcji idzie zero przecinek dziewięć litra. No, więc tak się naleje. Tutaj tak, pisaliście, widziałem w instrukcji, nawet gdzieś zaglądałem, że mm, pewnie jak jest z wysiewem jakimś elektrycznym, elektrycznym silnikiem, to tu jest czujnik prędkości. Czy tam czujnik, że się to obraca, bo ja mam tutaj czujnik taki w skrzyni. I, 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 i no, i tak to wygląda. Co jeszcze? Co jeszcze? Tu łańcuch też dałem nowy. O, tutaj mam już to przekręcone. Tą rolkę tak ustawiono wstępnie. Tutaj łańcuch też jest nowy. Też jest nowy.
No, tu się kręci wszystko. Yy, tak ręką patrzyłem tutaj na te bolce, co wychodzą, tu wszędzie wszystko, nie ma luzu, więc może nie jest to uszkodzone. No i, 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 i co jeszcze? Złożymy to wszystko i powinno być, i powinno grać. Powinno grać. Zobaczymy, jutro może uda mi się zasiać pierwszą pszenicę. Dzisiaj jeszcze pojadę uprawiać. Yy, a, jeszcze jedna rzecz. Zaraz pójdziemy zmienić ten akumulator w ciągniku. Także to na razie zostawię i pójdziemy, zmienimy akumulator w ciągniku. Yy, I mam tu urządzonko, sprawdzimy, w jakim on jest stanie. Także jak jesteście ciekawi, to yy, zaczekajcie chwilę, będziemy wszystko sprawdzać. Akumulator mam już tam wsadzony, tylko Magda poszła po śrubki jeszcze, po śrubkę, bo tamta była już taka zrypana, ledwo odkręciliśmy. A ja sprawdzę jeszcze ten akumulator. Eee, test akumulatora, jak to, jak to było, jak to było, jak to było. Enter. Chyba tak, po, poza pojazdem, zwykły. Mm, top post, side post. Dobra, chyba ten. Y, zwykły. Co to jest? Dobra, nic tu nie przy tego, tylko mm, nie. Yy, aha, bo tutaj się robi tak, chyba. osiemset, yy, tak, wartość znamionowa osiemset, to o to chodzi chyba. Dobra, osiemset, tak, osiemset. osiemset, Enter, no i czekamy. Numer rejestracyjny nie. No, zobaczcie. Akumulator dobry, ale rozruchu ma siedemset pięćdziesiąt. siedemset pięćdziesiąt tylko rozruchu. Yy, S O K siedemdziesiąt dziewięć, S O K sto procent. No. Dobra, no. Także zaraz zobaczymy, jak będzie zapalał na tym, co wskazuje tysiąc rozruchu. Dobra, akumulator założony. Będzie pierwsze odpalanie. Aha. Gdzie jest kluczyk? Dobra.
Tylko teraz długo stało. Zaraz będzie, że... No, dobra, to chwilę poczekam. Chwilę poczekam, niech się napompuje. Kontrolki się zapaliły, niech się napompuje paliwo. Mm. Ciasteczko zjadłem jakąś minutę temu. Znaczy no, minutę później. Kiedy on był ostatnio odpalany? Tydzień temu.
W sobotę?
W sobotę, dzisiaj jest mamy piątek.
W niedzielę, bo ładowaliśmy.
A, w niedzielę. No to pięć dni temu, tak. Sześć dni temu, pięć. Dobra, to może powinien zapalić, dobrze. Dobra, zgasimy jeszcze raz. Jeszcze raz. Ha, może będzie kręcił, skubaniec. Nie muszę mu kierownicą pomagać. Dobra, skręcam ten przód. Zaczepiam tamtą piękną maszynę i jadę uprawiać pod pszenicę. Trochę popadało, ale jeszcze to nie przesiąkło dobrze, powiem wam, bo wyciągają się takie kawałki suchej ziemi. O, tak to by wyglądała ta orka. Masakrycznie by wyglądała tutaj ta orka. Już ja wiem, jakby to wyglądało. O, zobaczcie, jak wyrzuca. Widzicie? Patrzcie. No to sobie sprawdzałem. Znaczy to tako jadę sobie zrobić, yy, nie mam tego pola obrysu, muszę sobie zrobić dookoła. Zrobię sobie obrys, zapiszę. No i tak wpuściłem tutaj na poprzeczce, mówię, zobaczymy. Tutaj akurat chyba ścieżka tutaj przychodziła, więc dlatego tutaj tak wygląda. My zobaczymy, jak głębokość, jak, yy, czy jest wypoziomowane. No, dzisiaj to zrobię. Jutro rano, yy, tak, tutaj muszę zrobić dzisiaj cztery hektary. Jutro będę miał, miał do zrobienia chyba jeszcze ze trzy i wtedy będę siał. Może trochę to przeschnie. Yy, może trochę to przeschnie, bo chyba jest trochę za mokro. Mi się wydaje. Widzę, że patrzcie, jak się Jasio grzebie. Po ślizgu idzie. No. Obciążniki na koła by się przydały teraz. Chociaż i tak felgi pęka, pękają. No, także głębokość sobie ustawiłem na dwadzieścia centów. Tam to sobie już wyregulowałem, także to już powinno poprawnie pokazywać. No i tak będę, i tak będę chyba robił. Na dwadzieścia. Na dwadzieścia i, i no i już. Zaraz zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, obrobiłem, zrobiłem sobie No, ustawiłem już to pole. Jazdę równoległą. Obrys pola zapisałem. I teraz sobie postawiłem punkt A, punkt B. I tak jedzie. Na szagę. Patrzcie, jak wezmę szerokokątny obiektyw, to jest ciemniej. A nie, może i nie. A tutaj? Bo tutaj patrzyłem, to było ciemniej. No, ciemniej trochę jest. Tak to robi. Klus, kluskuje. Kluski idą. I cieszę się, że tutaj nie, nie orze. C dwa. Prędkość. Yy, o, prędkość na tym. Na nawigacji siedem, siedem na godzinę, a tu osiem dwa, ale mam poślizg. O kurczę. Powierzchnia warstwa trochę mokra jest. Ale ładnie uprawia. Czarna ziemia to słabo widać. O, patrzcie, jakie kluski ładne tutaj już leżą. Hmm, czarna ziemia to słabo widać. No, ale miesza. Miesza, cza-, czarno jest, widać taki czarny przejazd. Na dwadzieścia. Ale pachnie ładnie ziemia. Pachnie ładnie. No trochę poślizgu jest, widzę. Na, a zobaczymy na C cztery, bo tu jest, pokazuje osiem dwa, osiem trzy, osiem cztery. Czasami. A zobaczymy na, na B cztery. Zobaczymy na B cztery. Teraz na C dwa. Na B cztery chyba też było osiem na godzinę. Zaraz zobaczymy. Nie, na B cztery wychodzi osiem na godzinę, siedem i osiem. A tutaj to wychodzi w ogóle sześć i pół. Nie, muszę, muszę przejść z powrotem na... Lepiej miesza wtedy. Teraz mi się trochę więcej gazu dało ręcznego. tysiąc siedemset siedemdziesiąt. No, grzać się teraz nie grzeje. A na dworze nawet ciepło, bo na klimę mam włączoną. No, teraz siedem i pół, znacznie lepiej. Znacznie lepiej tutaj się to wszystko kotłuje. O, telefon mam. No, osiem na, osiem i pół na godzinę, to na nawigacji jest osiem i jeden, osiem trzy czasami, no, także już jest nieźle. Już jest nieźle, tutaj ładnie się kotłuje wszystko.
Jak wjeżdżam w ścieżkę, to, to te kluski przelatują aż przez ramę. Aż przez lamę, ramę przelatują. Dobra, która to godzina? Późno już jest, nie? dziewiętnasta, dobra. Montuję ten film dla was na dzisiaj wieczór. A ja sobie tutaj uprawiam dalej. Trzymajcie się, na razie, cześć!